Spartus. Współpraca znaczy partnerstwo. Uchwyty spawalnicze spartus tig. Część druga. Rozwiązania palników. Bogaty asortyment palników i części eksploatacyjnych dla uchwytów spartus tig pozwala na całkowitą personalizację uchwytu i dostosowanie go do wykonywanych prac spawalniczych. Spośród blisko ponad sześćdziesięciu typów palników prezentujemy kilka wybranych rozwiązań. Przedłużane i giętkie palniki z serii Easy dwadzieścia F L, dwadzieścia F X L i dwadzieścia F X X L. Dostępne w trzech wariantach długości osiemdziesiąt pięć, sto pięć i sto trzydzieści pięć milimetrów oraz palniki S P E dwadzieścia cztery G F X L i S P E dwadzieścia cztery W F X L o długości trzysta dziesięć milimetrów. Odpowiednie do uchwytów chłodzonych gazem lub cieczą. Idealne do spawania w miejscach trudno dostępnych z wykorzystaniem lusterka. Seria palników Easy z precyzyjnym zaworkiem gazowym. Od małego palnika S P E dziewięć V do palnika S P E dwadzieścia sześć V, zarówno w wersji standardowej, jak i z giętkim korpusem. Rozwiązanie to pozwala spawać metodą T I G zwykłą spawarką M M A inwertorem, dzięki możliwości regulacji przepływu gazu zaworkiem w palniku. Szeroki wybór palników z giętkim i wytrzymałym korpusem. Możliwość dopasowania wygięcia palnika w zakresie plus minus czterdzieści pięć stopni. Odpowiednia technika gięcia palnika znacznie wydłuża jego żywotność. Należy zawsze podpierać główkę palnika. Nie wolno jej okręcać, gdyż grozi to jej uszkodzeniem. Giętkie korpusy z wymiennymi główkami palnika to jedno z najbardziej wszechstronnych rozwiązań. Do wyboru siedem typów główek palnika, które różnią się między sobą rozmiarem oraz kątem wygięcia siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto osiemdziesiąt stopni. Wystarczy odkręcić główkę palnika i w zaledwie kilka sekund wymienić ją na aktualnie potrzebną. Rozwiązanie dostępne w serii Easy, Master oraz Pro. Korpusy palników z wymienną obrotową główką palnika. Umożliwiają obrót główki palnika o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest to idealne rozwiązanie do spawania rur. Dostępne w serii Master oraz Pro.
Spartus to nie tylko uchwyty ręczne T I G, to również palniki maszynowe do zautomatyzowanego spawania T I G, dostępne w wersji chłodzonej gazem lub cieczą. Uchwyty spawalnicze Spartus pasują do większości urządzeń spawalniczych. Ponad czterdzieści typów przyłączy do wyboru.